3, 4.
4.
Przegrałaś. Proszę.
Zrób jaskółkę. To tak, nie?
Mieliśmy kiedyś taki sketch, gdzie robiliśmy kukułkę, żeby udowodnić, że się jest trzeźwym.
Proszę bardzo.
O, kukułka, tak dokładnie. Kuku, kuku.
Proszę bardzo. Umie. Raz, dwa.
3.
To jest dogrywka.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz, dwa, trzy. Tutaj są pytania, tak?
No.
Jaki jest najgłupszy żart, jaki słyszałeś? Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. 2, 3.
Przegrałaś, proszę bardzo. Masz z tego, bo tam już masz.
Jaki jest wzór na deltę?
To jest takie coś, co pływa w morzu.
Nie, nie pamiętam.
Coś delta, nie pamiętam.
Nie,
Coś tam przez pi r kwadrat? Coś takiego?
nie, nie. Nie.
Ale coś w tym stylu generalnie, bo to chodzi o polskie, matematykę. Że
Na pewno jest w mianowniku B. To ci mogę podpowiedzieć.
jest też licznik.
Czas minął.
Czas minął.
Dobra.
Dobrze nam poszło.